Hej, chcę zacząć swoją przygodę z bieganiem. Niestety nigdy nie lubiłam biegać. Planuję biegać po lesie. Mam sto siedemdziesiąt trzy centymetry wzrostu i ważę około sześćdziesiąt, sześćdziesiąt kilogramów, więc myślę, że sobie stawów nie rozwalę. Z góry dziękuję i podziwiam. Moje marzenie przebiec pięć kilometrów. Dużo osób myśli, że bieganie niszczy kolana, ale prawda jest taka, to nie bieganie psuje stawy, tylko zła mechanika ruchu. Bieganie to jeden z najbardziej naturalnych wzorców dla człowieka. Ewolucyjnie jesteśmy stworzeni do dynamicznego i sprężystego poruszania się w przestrzeni. Problem zaczyna się wtedy, gdy przez lata siedzenia i złych wzorców zaczynamy się poruszać jak zabetonowane maszyny. I wtedy nawet trucht po lesie boli. Ale wiesz co? Wystarczy postawić kilka kroków w tył, żeby pójść do przodu. Zanim zaczniesz biegać, naucz się stać. Zanim zaczniesz stać, zlokalizuj i wyeliminuj kompensację. Twoje ciało nie jest zepsute, one po prostu dostało niepasujące oprogramowanie. Bieganie to nie wróg, to test i może być Twoim najlepszym lekarstwem, jeżeli podejdziesz do niego funkcjonalnie.